Witajcie w rozważaniach na dzień dobry. Dzisiaj wracam do takiej tradycji, którą mam, sobotnich rozważań różnych książek. I dzisiaj powiem znowu o kolejnym tomie Rafała Kosika, Felix, Net i Nike oraz Pułapka Nieśmiertelności. Książka teoretycznie dla dzieci czy dla młodzieży, ale książka głębsza. Książka też, przynajmniej te pierwsze tomy, tak bym to powiedział, głęboka w sensie pewnego przemyślania wątków, konstrukcji postaci, no i w ogóle refleksji nad właśnie taką, bym powiedział, dwutorowa refleksja. Pierwsza refleksja to jest refleksja po prostu nad bytem ludzkim, co zawsze jest dobre i zawsze pomaga. No, a druga to jest taka trochę refleksja nad przyszłością człowieka, która się pojawia, tutaj kawę sobie wyłączę tylko, która się pojawia właśnie w dosyć ciekawy sposób. To znaczy w tym sensie ciekawe, że pewne wątki, które się pojawiają i które być może się pojawią w rzeczywistości, one też się pojawiają u Kosika, co w jakiś sposób pokazuje, że rzeczywiście potrafił czy to przewidzieć, czy to zaczerpnąć z różnych ciekawych źródeł naukowych właśnie treści, które są związane z naszą przyszłością, z tym, co się wydarzy. No, w jakimś sensie moim zdaniem trochę COVID-a przewidział, ale o tym gdzieś tam powiem może przy następnym tomie, bo tak sobie idę trochę przez te tomy. Pułapka Nieśmiertelności. O czym jest Pułapka Nieśmiertelności? Pułapka Nieśmiertelności jest o śmierci po prostu. Mamy dwa wątki śmierci. Z jednej strony mamy śmierć babci Feliksa, z drugiej strony mamy wątek profesora Knipszyca, który chciał tą śmierć w jakiś sposób przezwyciężyć przez technikę, no i próbował to zrobić w taki sposób, trochę spoileruję teraz tutaj, że próbował w maszynie umieścić swoją umierającą żonę. I oczywiście to tak nie wyszło do końca, jak sobie wyobraził. Także wątek, no właśnie, wątek o takich najważniejszych rzeczach. Można powiedzieć, że najbardziej metafizyczna książka Kosika. Tak jak patrzę na niego, tutaj nie wiem, czy kiedyś będziemy mieć okazję porozmawiać, ale albo jest agnostykiem, albo ateistą, albo gdzieś po środku, jak mu tam zadrga w duszy. W każdym razie, no właśnie, to jest no, w ogóle jest ciekawe, bo to jest jedyna chyba postać, która wierzy, to jest właśnie babcia Feliksa, która się pojawia, która jest pozytywna.
W ogóle jak patrzę na te książki, to tak troszeczkę patrzę na taki smutek osoby, która straciła wiarę, albo która nie widzi możliwości, by wierzyć, może tak bym to powiedział. I to trochę się też przejawia w tej książce. Natomiast no właśnie ta metafizyka, ta transcendencja trochę wychodzi, bo się pojawia duch, który oczywiście można powiedzieć, że jest po prostu z innego wymiaru. I tu w ogóle taka trochę ucieczka w inny wymiar się pojawia, tak? Że po śmierci jesteśmy w innym wymiarze, te inne wymiary jakoś gdzieś. No właśnie, no tak naprawdę troszeczkę ta nauka jednak jest podpórką pewnej nadziei chrześcijańskiej, to znaczy tego, że po prostu nie wszystko umrę, tak? Że nie, może tu nawiązałem błędnie do tej poezji, bo nie chodzi o to, że w dziełach jesteśmy, ale bardziej w kontekście tego, że właśnie jest jakiś wymiar po. I tutaj też jest wymiar po. Gdzieś z tego wymiaru po ten duch Kniprzyca przychodzi i te dzieci gdzieś tam angażuje w pomoc swojej żonie. Inny taki wątek, który tu się pojawia, to jest wątek pewnego rozedrgania światów, co się pojawi też dalej, w tym sensie, że są te światy równoległe. To też jest jakaś forma, no właśnie, przezwyciężenia śmierci i spojrzenia na to, że mogą się pojawiać postacie ze światów równoległych, że jakby nie wszystko jest tak zdeterminowane, ściśle zmaterializowane, że jednak ta rzeczywistość jest szersza, ta rzeczywistość jest po prostu no w jakimś sensie duchowa, w jakimś sensie może materialistycznym, ale ostatecznie duchowa. Ona wykracza poza tą materię, przynajmniej jaką my znamy. Jest czymś głębszym, jest czymś przekraczającym tą materię, którą znamy. I co? Dużo, dużo humoru. Zawsze ten wątek tam szkolny się pojawia, który troszeczkę właśnie towarzyszy, rozładowywuje, wzmacnia. Nie pojawiają się te wątki na koniec właśnie w tych ostatnich tomach, co tak naprawdę osłabia ich jakość. Postacie są sympatyczne, postacie da się lubić i Nyta, i Feliksa, i Nikę. I fajnie się to czyta. Także polecam, jeśli ktoś ma ochotę sobie trochę poczytać, pocieszyć się tym, że ktoś przygotował coś dobrego do przeczytania. Jest to, myślę, książka warta tego, by nasz czas w nią zainwestować. Panie, dziękuję Ci za to, że właśnie możemy czytać, możemy poznawać zrozumienie innych ludzi, świata, że to jest zawsze ciekawe, inspirujące. Panie, też Ci za tą książkę dziękuję i dziękuję Ci za nadzieję, jaką mam w Tobie i za to, że śmierć nie jest końcem. Z Bogiem! Polecam wspieranie mojej służby i do zobaczenia.